Cześć! Dzisiaj mamy dla Was gorącą nowość od Alpinestars. Kurtkę Missile V trzy, wykonana ze skóry bydlęcej o sportowym kroju, jest kompatybilna z systemem poduszek powietrznych TechAir i łączy w sobie wiodące technologie ochronne. Warto zwrócić uwagę na unikalne, bezszwowe, formowane czarne slidery wykonane z termoplastycznego poliuretanu oraz ochraniacze Alpinestars Nucleon PLASMA Pro Level dwa na barkach i łokciach. Nowy, bezszwowy, cienki kołnierz i obszycie nadgarstków zapewniają lekkość i wygodę. W kurtkę wbudowano elastyczne panele ze wzmocnieniami dla optymalnego komfortu jazdy. Tył kurtki został przedłużony dla lepszej ochrony w pozycji do jazdy. Kurtka posiada pełny zamek błyskawiczny. Jeśli nie macie spodni marki Alpinestars, możecie jego drugą część doszyć do swoich. Podpinka ocieplająca ma formę kurtki. Korpus ma gramaturę osiemdziesiąt gram, a rękawy sześćdziesiąt. W meszowej podszewce znajdują się kieszenie na ochraniacze klatki piersiowej i ochraniacz pleców. Dedykowanym ochraniaczem pleców jest Nucleon PLASMA Level dwa. Najlepszy na ten moment ochraniacz marki Alpinestars. Zobaczcie, jaki jest elastyczny i jak łatwo umieścić go w kieszeni na plecach kurtki. Kurtka Missile V trzy jest kompatybilna z systemem poduszek powietrznych, w szczególności z TechAir siedem X, który można wpiąć bezpośrednio w kurtkę. Połóżcie kurtkę na płaskiej powierzchni, rozepnijcie ją, a następnie umieśćcie na środku poduszkę powietrzną. Teraz wystarczy porozsuwać zamki tak, aby zamek od poduszki powietrznej złączyć z zamkiem w kurtce. Pamiętajcie, aby od poduszki odpiąć zaślepki rzepów. Dzięki temu można ją przypiąć do kurtki. Chowamy rękawy i spinamy zamki. Widzicie, żółty do żółtego. I gotowe. Teraz jednocześnie możecie założyć zarówno poduszkę powietrzną, jak i waszą kurtkę. I w drogę!